Witam Państwa w centralnym miejscu Sławięcic. To nasze wyjątkowe miejsce. Nie tylko tutaj mamy skwer z napisem Sławięcice, ale aktualnie znajduje się też tutaj baner poparcia dla, dla uchodźców z Ukrainy, którzy u nas mieszkają. Chcieliśmy, żeby oni się doskonale u nas czuli, widzieli, że ich w pełni akceptujemy i żeby poczuli się u siebie, jak u siebie w domu. E, mamy ich aktualnie w Sławięcicach sto dwadzieścia pięć osób. E, są to praktycznie same matki z dziećmi. Do naszej szkoły uczęszczają, e, uczęszcza dwadzieścia pięć e, osób, plus do przedszkola dwanaście. Em, Dzieciaki się już odnalazły w naszej szkole, zaprzyjaźniły się z naszymi, z naszymi dziećmi ze Sławięcic. E, patrząc na to, w jaki sposób się zachowują na lekcjach czy na przerwach, stra-, są jak u siebie, jak u siebie w szkole, z czego się bardzo cieszymy i na czym nam bardzo zależało. Tutaj chciałem bardzo podziękować wszystkim osobom w Sławięcicach, które się przyczyniły do tego wielkiego czynu, bo ta pomoc płynęła już od pierwszych dni wojny. U nas w Sławięcicach już po pięciu dniach wojny były pierwsze rodziny i ugościliśmy ich no najlepiej jak mogliśmy. Do dzisiaj działa cały czas magazyn żywności, środków e, higienicznych oraz ubrań, które są na bieżąco wydawane naszym tutaj e, nowym przyjaciołom w Sławięcicach. Myślę, że cały czas będziemy kontynuować tą pomoc.